Cześć! W tym filmiku poznasz ćwiczenia przygotowujące do dogrania łatwej piłki. Zbliżam się do pachołka ustawionego naprzeciw mnie. Zatrzymuję się na linii trzeciego metra, łączę dłonie, stojąc szeroko na nogach, wykonuję ruch do odbicia piłki dołem. Przemieszczam się krokiem odstawno-dostawnym do drugiego pachołka i robię to samo. Podczas przemieszczania się ręce są przygotowane z boku. Po kroku odstawno-dostawnym muszę się zatrzymać. Szarfa dotyka parkietu w celu obniżenia pozycji. Nie patrzę w dół, bo nie będę widziała, co dzieje się przede mną. I nie obniżam jednej ręki bardziej, tylko rozkładam ciężar ciała na środek. Patrzę cały czas przed siebie. Zatrzymanie i odbicie. Gdy nie zatrzymam się przed odbiciem, piłka poleci tam, gdzie nie będziemy chcieli. Dogranie będzie niedokładne. Wzrok skierowany jest tutaj w bok. Powinniśmy patrzeć przed siebie, aby obserwować tor lotu piłki. W miejscu pachołków stoją osoby z piłkami. Podrzut wykonywany jest od dołu, wysoko, spokojnie, aby osoba ćwicząca miała czas, by się ustawić i dograć piłkę po prostej. Ręce przygotowane są z boku. Obserwuję piłkę, ustawiam się, zatrzymuję i dogrywam. Przemieszczam się, patrząc przed siebie. Zatrzymuję się i dogrywam drugą piłkę spokojnie, wysoko. Ciągnę rękami w górę. Robię płynny ruch. Nie posyłam piłki płasko. Pamiętaj o wcześniejszym zatrzymaniu. Podejdź pod piłkę rękami. Zobaczcie, robię to w miejscu. Nie biegnę i nie odbijam piłki w ruchu. Najważniejsze są ręce. Co mi z tego, jak będę pracować tylko nogami, a ręce nie wykonują żadnego ruchu? Ruch wykonywany jest od barków. Dodaję do tego minimalną pracę nóg. Ręce tutaj robią główną robotę. Tutaj pokazana jest praca samych rąk, aby pokazać Wam, jak ważne jest to w tym ćwiczeniu. Czym wyżej pociągnę rękami, tym piłka będzie bardziej, dokładniej dograna do siatki. Przez cały czas jestem nisko na nogach. Pracuję, przemieszczam się za piłką. Obserwuję piłkę. Podczas odbicia biodra są z tyłu, a barki wysunięte w przód. Ustawiam się do piłki tak, aby była przede mną.
Jeśli piłka leci mi na wysokość klatki piersiowej i wyżej, dogrywam wtedy sposobem górnym lub wycofuję się tak, aby piłka znalazła się przede mną. Trzymam szarfę. Osoba pod siatką dorzuca piłkę wysoko. Obserwuję piłkę, przemieszczam się na nogach, szarfa cały czas dotyka parkietu, zatrzymuję się, puszczam szarfę i dogrywam piłkę wysoko, spokojnie do siatki. Po dograniu biorę szarfę, wycofuję się i powtarzam ćwiczenie jeszcze raz. Ustawiam się twarzą do osoby, do której dogrywam. Ciągnę rękami w górę, dogrywam w miejscu, zatrzymuję się. Wyrzut piłki jest wykonywany wysoko, tak aby mieć czas, żeby się ustawić do tej piłki. To jest łatwa piłka. Obserwuję cały czas tor lotu piłki. Nie wyrzucaj szarfy od razu, jak piłka jest w górze, tylko dopiero, gdy zaraz ma nastąpić odbicie. W ostatnim momencie ją puść. Zwiększamy pracę nóg, ponieważ jesteśmy dalej od siatki, więc i ręce, i nogi ciągnę wyżej. Bardziej prostuję te nogi, tak? Pochylam się do przodu, wysuwam barki. Nie mogę się odchylać i dawać bioder w przód. Bioderka są cały czas z tyłu. Łapię deskę, trenażer od dołu. Układ rąk jest taki sam jak do odbicia dołem. Łokcie są wyprostowane i zablokowane. Znowu pracuję na nogach, przesuwam się do piłki. Tutaj użyliśmy piłek tenisowych. Wyrzut piłki jest wysoko. Nie ustawiam się bokiem. Staram się być zawsze twarzą do osoby, do której dogrywam. Nogi są szeroko. Jeśli stanę w wykroku wąsko, pozycja ta będzie mało stabilna i dogranie mniej dokładne. Zatrzymuję się i dogrywam. Łokcie się nie uginają. Blokuję ręce w tym miejscu. Ustawiam się gotowa do dogrania piłki z rękami szeroko na ugiętych nogach. Wyrzut piłki jest zza głowy, nad siatką. Obserwuję piłkę, przemieszczam się do niej blisko i pozwalam, aby zrobiła kozioł pod moimi nogami.
Nie biegam ze złączonymi rękami. Czego unikamy? Nie skaczemy, nie podnosimy nóg, nie odchylamy się i nie ustawiamy się bokiem. W kolejnym ćwiczeniu będziemy piłkę dogrywać, więc powinna ona znaleźć się przy naszych rękach. Wszystkie piłki będą kierowane do osoby pod siatką. I teraz, w zależności skąd będę dogrywać, mój bark lewy będzie pracował raz więcej, raz mniej. Jeśli będę dogrywać po skosie, daleko od tej osoby, to uniosę bark bardziej. A czym jestem bliżej lub gdy jestem na wprost, to skupiam się na dograniu, które ćwiczyliśmy na początku, czyli ciągnę rękami do góry. Staram się w dalszym ciągu być twarzą do osoby pod siatką. W kolejnym filmiku skupimy się na dograniu piłki w drugą stronę, a także na przyjęciu zagrywki. Dzięki, że byłeś z nami do samego końca. Do zobaczenia. Cześć!